Nazywam się Bogumiła Rawińska, mieszkam w Łochowie, mam lat 64. Jestem pielgrzymem, który pielgrzymuje do Maryi, do Częstochowy. Idę w tym roku 9. raz. Zaczęłam pierwszy raz, poszłam, kiedy zmarła mi córka. Bardzo pragnęłam się modlić za nią, a nie umiałam. I wiedziałam, że tam mogę się nauczyć modlić. I wtedy niesamowicie była chęć, pragnienie modlitwy, którą chciałam ofiarować za swoją córkę. I to było jedno, jedyne miejsce, które mi Pan Bóg podpowiadał, że tam znajdę, że tam się nauczę. I wyszłam. Wyszłam, szłam ostatnia na ogonie, płakałam, cierpiałam i przyglądałam się. Przyglądałam się do całej tej młodzieży, do całej tej grupy, która szła, do wszystkich tych pielgrzymów. I pierwszy raz w życiu widziałam taką ilość różańcy. To jest inny świat. Tak jakbym zamknęła swój pierwszy świat, taki właśnie ziemski, gdzie pracowałam, handlowałam, gdzie niemożliwością to było zamknięcie sklepu, przecież to był biznes, to był sierpień, pieniądz był bardzo ważny w moim życiu. I wtedy, kiedy właśnie przyszedł ten wielki krzyż, wtedy zaczyna się szukać Boga. I idąc tam, to jest takie niesamowite wrażenie, kiedy widzisz różańce i jako broń, a szczególnie chłopcy, którzy nieśli. To jest widok niezapomniany. I tam wsłuchiwałam się, przyglądałam, wszystko obserwowałam i płakałam. I wiedziałam, że jestem w innym świecie, że to już jest mój świat, którego nigdy nie zostawię. I kiedy dotarłam do Częstochowy, tam ofiarowałam właśnie moją zmarłą córkę. I tak klęcząc przed Maryją mówię: Mateńko, mam dzieci 6, proszę Cię, pozwól mi, żebym mogła wszystkie Ci 6 przynieść i ofiarować. Choć późno, ale jak dasz mi siłę i zdrowie, wszystkie Ci przyniosę tu przed Twój ołtarz i zawierzę Tobie. I tak się stało. Wszystkie dzieci już zaniosłam, ofiarowałam Maryi, zaniosłam wszystkie swoje wnuczki, a teraz idę już dziękczynnie Jako 9. raz odprawiłam już nowennę. Daje mi to taka pielgrzymka. Ci, co chcą wyruszyć w tą pielgrzymkę, zapraszam serdecznie. Jest to wyciszenie, jest to zapomnieć świat, który jest takim ziemski, gdzie trzeba ugotować, uprać. To, co nas trzyma przy ziemi, zostawia się, nie wiem, jednym ruchem, jednym zgięciem. Zostawiasz wszystko i wychodzisz. Wychodzisz, jesteś tylko ty i Bóg. Ty i Maryja. I to daje niesamowitą radość. Zmęczenie szybko odchodzi, kwestia godziny. Już jesteś zdrowa. I kiedy dotrzesz na Jasną Górę, za żadne pieniądze tego nie kupisz. Nikt tego nie kupi. Jaka może być radość, kiedy jesteś już na wałach, kiedy witasz Matkę? Nie oddałby człowiek za żadne pieniądze. I kiedy chcesz się spotkać z Bogiem, kiedy chcesz znaleźć Boga, kiedy chcesz zgłębić swoją wiarę, kiedy chcesz, żeby Bóg do ciebie mówił i kiedy chcesz Go wysłuchać, możesz tam właśnie na pielgrzymce spotkać Boga. Tam słuchać i tam się uczyć, i tam zgłębiać. I za to bardzo dziękuję, że teraz już mogę zostawić sklep zamknięty, że pieniądz nie jest, dla mnie już nie ma wartości takiej. Że jest to takie naładowanie, jak mówię, akumulatorów, że człowiek zostawia wszystko, co nie jest ważne faktycznie. Ważne jest tylko wtedy ty i Bóg.